Hejka, jestem właśnie we Wrocławiu i jak zawsze wpadłam do mojej ulubionej piekarni, do piekarni Wolna w Wrocławiu. O, zobaczcie, świąteczne są już tutaj wystroje. Biorę maseczkę i wejdę i spytam, co tutaj bezglutenowego na święta. Cześć Martyna.
Cześć.
Sorki, że ja tak się tutaj pokręcę, ale muszę ubrać maseczkę. Powiedz, co będziecie mieć na święta takiego specjalnego?
Słuchaj, na święta w tym roku mamy i ofertę na słodko, i ofertę na wytrawnie, na słono. E, jeżeli chodzi o słodkości, no to będzie, będą dwa rodzaje sernika, i klasyczny taki, i, i wegański. Tak samo będzie z piernikiem, będzie i piernik taki klasyczny, oczywiście klasyczny u nas to jest bezglutenowy. <laughs> E, no i wegański.
Jasne.
E, będą też pierniczki gotowe, ale będzie też gotowa taka masa po prostu, kula z ciasta, którą będzie, będą mogli sobie klienci kupić e, i po prostu sobie w domu rozwałkować i ozdobić tak jak chcą, powycinać tak jak chcą i do piekarnika.
To będzie taka opcja dla osób, które nie chcą mieć bałaganu w kuchni.
Dokładnie, nie chcą mieć bałaganu, nie chcą się bawić w mieszanie tych mąk. E, także jak, jak, jeżeli ktoś jest z Was taki, no to właśnie zapraszamy tutaj do nas do Wolnej we Wrocławiu.
Bo to naj-, nas najbardziej interesuje, pierogi i uszka, bo mam na Facebooku, na blogu mnóstwo zapytań właśnie, gdzie będzie można kupić w tym roku uszka bezglutenowe i pierogi bezglutenowe.
No pewnie, że w Wolnej. <laughs> Zapraszamy do Wolnej. E, będą pierogi i na słodko, i na słono, będą, będą pierogi z kapustą, z, z grzybami, z mięsem, z owocami. E, no i oczywiście uszka też. Uszka będziemy mieli tylko z kapustą i grzybami, e, ale miłośników mięsa zapraszamy po te pierogi z mięsem po prostu.
Powiedz mi tylko, czy to będą pierogi, e, mrożone, czy to będą pierogi takie lekko podgotowane i tak samo z uszkami.
To będzie wszystko mrożone, e, ładnie już zapakowane, podzielone i po prostu będzie można wrzucić do domu na wrzątek i sobie zagotować.
Te pierogi w Wolnej we Wrocławiu trzeba, pierogi i uszka trzeba zamawiać, czy można przyjść z marszu i sobie kupić dzień przed...
Całą naszą ofertę świąteczną prosimy, żeby zamawiać, bo wtedy mamy i my pewność, że wszyscy dostaną to, co chcą, e, i klient będzie spokojny, że jego uszka będą, jego pierogi będą, czy jego ciasta. E, oczywiście t-, uszka, pierogi, ciasta to nie koniec naszej oferty, bo jest jeszcze ta oferta na słono, słono. E, I tutaj mamy nasze wypieki już, czyli pasztet z Wolnej, e, mięsny, e, i mamy też nasze pasty, będzie pasta pomidorowa, pasta marchewkowa, e, twarożek słonecznikowy, będzie oczywiście majonez, tak, no bo każdy Polak robi przecież sałatkę warzywną na święta, e, <laughs> więc będzie majonez wegański, będzie można sobie kupić go tutaj u nas, ale mamy też produkty, e, od Maryniaka.
Jasne?
E, I to będą mini pa-, paszteciki, e, to będą frankfurterki, jeżeli ktoś szuka kiełbasek na święta.
Czekaj, czekaj, czekaj. Mini, mini paszteciki, czyli takie już gotowe z ciasta drożdżowego?
Tak, y, Takie mini mięsne, mięsne mini paszteciki, takie po dwieście gram pakowane.
Czy... O, no właśnie, okej.
Em, będą mieli też właśnie te frankfurterki. E, będziemy mieli też, e, jeżeli ktoś szuka, szynki, be-, szynki bezglutenowe, wieprzowe, też pakowane po dwieście gram. I uwaga, uwaga, jeszcze jedna rzecz, którą ja nigdy jej nie lubię robić sama. Będziemy mieli gotowy bigos mięsny do kupienia.
O, mięsny, czyli prawdziwy taki
Prawdziwy polski bigos. Także zapraszam serdecznie do Wolnej we Wrocławiu na Kościuszki sto pięć, a, em, konkrety oferty, e, możecie z, już niebawem, myślę, że w przyszłym tygodniu, we wtorek, e, obserwować, czy to u nas stacjonarnie przyjść po ofertę, czy na naszym Facebooku.
we Wrocławiu. Dziękuję bardzo. Zrobię zakupy, jeszcze kupię sobie chyba mąkę z sorgo i jakiś chleb.
Proszę bardzo.
Z Wami się żegnam. Do zobaczenia następnym razem.